Pierwszą pętlę pojechaliśmy mocno asekuracyjnie, poprawiliśmy parę błędów w opisie. Nie trafiliśmy oczywiście z oponami na pierwszą pętlę. No ale już drugą pętlę ze zmianami w opisie plus dobra opona, no udało nam się poprawić 25 sekund całe kółko, więc gdzieś tam dobijamy się do pierwszej trójki, może się uda wbić, nie? Kiedyś tu przyjeżdżaliśmy, jak jeszcze Rajd Polski startował z Wrocławia i gdzieś tu w okolicach Sobótki, w Sobótce był OS i Księgienice, także fajnie, że rajdy wracają w okolice Sobótki. No, trasa jest genialna, zwłaszcza pierwszy odcinek specjalny. Jest super. Na drugim niestety trochę tracimy, bo nie mamy podtrzymania turbo. A tam jest dużo oporów, dużo nawrotów i auto nie odchodzi nam tak jak konkurencja i niestety konkurencja nam trochę dorzuca. Ale staramy się jechać czysto, bezbłędnie.